I zobacz, Krzysiek, teraz. Coś ci... Tylko daj mi powiedzieć, dobra?
Ja będę jeść, mów.
Ty jedz. Jak ja powiedziałem, czy głodujesz, czy żresz, to się obraziłeś na to. A jak ty zapytałeś Sławka, co wpierdalałeś, to on powinien się obrazić, czy nie? Tak można mówić do człowieka?
Można.
Wpierdalać? Tak? Tak można mówić, tak? A żreć?
U nas na Warmii, wiesz, mówili.
A żreć to już brzydko, tak?
I żreć mówili, i...
No to dlaczego do mnie się przyczepiłeś, że powiedziałem do ciebie, czy strajkujesz, czy żresz? Co?
Ale jak jest rozmowa, no, to można powiedzieć, zapytać się, co żarłeś, żresz, tak?
No i była rozmowa właśnie. No toż ja zapytałem ciebie.
A, a ty dopiero ani nic, ani B, ani C masz.
Nie, ja nie mówiłem tak. Ja zapytałem, czy będziesz głodować, czy będziesz żreć. To się obraziłeś za to. Ale jak pytasz jego, co wpierdalałeś, no to już jest okej, tak?
Ja zapytałem, co żarłeś.
Nie, co wpierdalałeś? Dlatego o to pytam.
A to słowo nieobraźliwe.
No nie, a żreć obraźliwe?
Też nieobraźliwe, ale wiesz.
No to dlaczego się obraziłeś?
Hmm?
U- ulewa się trochę, co? Co tak ci spada? Kotlety chyba źle zrobione.
Co?
Kotlety źle zrobione, że tak spadają?
Dokładnie, mięso nie wymieszane.
No.
Albo nie upiszone.
Ktoś źle zrobił. To znaczy ja dzisiaj robiłem te kotlety, bo ja dzisiaj miałem ranek w Zodiaku.
No.
No. No tak ludzie powiedzieli przecież tobie, że ja w Zodiaku pracuję.
W barze.
W barze.
No. No.
O Jezu, Jezu. To, be, to będzie kosił tobie ten nowy lokator, tak?
Co?
Będzie kosił trawkę?
Zobaczę, co, jak on umie. Jak wszystko.
No to po twojemu musi być.
To?
Po twojemu.
Tak?
A jak nie będzie, to pójdzie na pysk?
Wędk.
Tak? I da...
Ja zobaczę, czy nie pije alkoholu.
No to podstawa.
Ja specjalnie postawię buteleczkę z alkoholem tu. Zobaczymy.
No tak, tak. A dlaczego krokietów nie zjadłeś? Prosiłeś, żebym podgrzał. A tu one leżą, o.
Co?
Prosiłeś, żebym podgrzał krokiety i...
E, zjem kot, e, krokiety. Nie zachciało się ziemniaczków i...
Ojej.
Opś.
A co tam w telewizji mówili? Były jakieś wiadomości? Bo ja nie oglądałem. Coś, coś ciekawego było?
A! Mhm.
O, mów, co było?
Piętnastoletnia urodziło dziecko.
Piętnastoletnia urodziła dziecko?
Tak. Co ty na to?
No to chyba... Czekaj. Bo jak to jest? Od któr...
Nie do sufitu, tylko...
Nie, nie, ja, ja myślę, od którego roku można y, z taką... Współżyć z taką kobietą. Od piętnastego, od piętnastego roku chyba, tak?
No mów. Nie.
A od którego roku?
Mów.
No ja się pytam ciebie, no bo ja...
Nie.
Ty jesteś tu prawnik, adwokat.
Nie. Ty prawny.
Ja nie prawnik.
Mów. Od którego roku można w ciążę zajść. Mów.
Nie mam pojęcia, nie będę na ten temat się wypowiadał.
A?
Ale wydaje mi się, że od piętnastego roku życia.
Nie.
Można już, można z kobietą tam całować się to, taką.
Można się całować, tak.
Nie wiem, nie, nie chcę tu się na ten temat wypowiadać, bo nie wiem.
To nie kobieta jeszcze, jeszcze dziecko.
No, no,
Wiesz? Bo do szkoły chodzi. Do podstawowej. To można i dla lalki zachodzić w ciąży, wszystko.
no dlatego, dlatego Krzysiek,
Brawo! Świat pojebany. Mówi, ja mam Syberyę. Że świat będzie pojebany. I jest pojebany.
dlatego Krzysiek, Krzysiek, dlatego wprowadzili te tabletki takie, wiesz?
Wojny, nie wojny.
Wczesnoporonne, tak to się nazywa, czy jakoś tak?
Jak?
Wczesnoporonne? Jakoś tak. Tabletki. Żo-
Żeby nie, nie zaszła w ciąży.
no, dokładnie.
No.
I one mają być dostępne bez recepty chyba?
No.
Czy na recepty?
No.
Nie wiem już sam, ale coś tam słyszałem. No i jakby zdarzył się taki właśnie ten y, wypadek przy pracy i wtedy
Zaszła! Masz!
no to nie wiem, no a może chciała.
O, ja mam pytanie do ciebie.
No słucham.
Usiądź.
No postoję, posiedzę.
Nie. Masz dwie córki.
No i co?
Starszą i młodszą, nie?
No.
Już o imiona nie pytam, tylko y, no.
No to mało ważne.
Żeby któraś twoja córka zasz, zaszła za, e, w ciąży.
Tak.
Co by zrobił ty by? Wy, A. Wygnałby z domu. B. Samy poszedł z domu z żoną. Powiedziałaby córka wy, nie będę tu wy i kropeczki. E, tato i ten, i, i mamo.
Czy poszedłby z mamą i sam do samochodu e, Hondy i tam by nocowaliście, spalibyście? Czy e, kupił, ona by powiedziała, ta twoja córka, mało już ważne jak ma na imię, powiedziałaby, tato kup mnie mieszkanie, czy kupiłby mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. No, od A zaczynaj.
A, a było co? Bo zapomniałem, bo ty za dużo mówisz.
A to trzeba słuchać.
No za, ale ty za dużo mówisz i ja nie pamiętam.
To trzeba pamiętać.
No ale ja widzisz, nie pamiętam. No i co mam?
A, no, ja nie będę ksiądz raz.
A, czy poszedłby do Hondy spać?
Co?
Po co spać? Duże mieszkanie, można w domu spać.
A dużo masz mieszkanie?
Tak.
Ile pokoi?
Osiem.
A, osiem.
Tak.
Mhm. E, słuchaj, no za, zaczynaj nie jako, tylko zaczynaj od odpowiedzi.
No to, to tłumaczę, że nie poszedłbym spać do samochodu.
A dalej?
A dalej co było? Kurna. Ja mam dobrą pamięć, ale krótką. Bardzo krótką. Co ty pytałeś jeszcze? Czy kupiłby mieszkanie, tak?
Tak.
No trzeba by było kupić, a jak? Pomógłbym kupić.
A, jeszcze jedno pytanie dochodzi.
No.
E, czy zięć, to już e, byłoby e, twojej córki mąż
Tak. Tak.
i powiedziałby tak, teściu, bo ty byłby teściem,
No.
a jak córka czy tam synek byłby, to byłby już by dziadkiem i mówiliby, dziadku, a czego ty śpisz w samochodzie? Co by ty dla wnuczki, wnuczka odpowiedziałby? E, czy odpowiedziałby, że twój tata mnie wygnał i mama e, tam kazali spać, czy jak?
Ale ja tobie tłumaczę, że duże mieszkanie, to nie musiałbym iść do samochodu spać.
A, mhm.
No.
Ty tak masz duże mieszkanie jak ksiądz.
No bo wielkie mam, ogromne. A wiesz, jaki czynsz płacę?
Wiesz, wiesz, wiesz co? Odpowiadaj sprawiedliwie, wiesz.
Ale ja tobie sprawiedliwie odpowiadam.
No, no, no.
Dlatego czynsz duży płacę. Ty za czynsz nie płacisz. U ciebie się nie płaci, kto ma domek, tak? A w bloku płacisz czynsz, tak?
Co? Ja?
Ja mówię, ty nie płacisz, w domku nie trzeba płacić.
Czynsz?
Tak.
Płacę.
Jaki czynsz ty płacisz?
Sławek płaci.
To nie czynsz się płaci.
Czynsz.
Nie, to nie czynsz. Czynsz się płaci co miesiąc, raz w miesiącu do spółdzielni mieszkaniowej.
U mnie nie ma, u mnie e, w bloku inaczej, za, blo, za blok inaczej się płaci za mieszkanie w bloku, a za domek rodzinny inaczej.
No to dlatego tłumaczę, a ja płacę. No to się płaci, podatki się płaci tutaj.
Tam, no to to czynsz, bo tam jest wliczony.
Roczny czynsz. Taki, no.
Zga, zgadza się?
Z, za ziemię i za, oddzielny za budynki, tak?
Zga Nie, razem.
To razem?
Razem, tam pisze dom mieszkalny, drewniany.
Może i tak.
Rozumiesz?
No rozumiem, no. No było coś takiego.
No.
Przychodziło ostatnio.
No. I e, właśnie płaci się razem.
No to ty patrz, ty to i płacisz, się płaci rocznie tyle, co ja za miesiąc muszę. Jak mając domek lepiej jest.
Co mówisz?
Mając domek jest lepiej.
To nie trzeba do bloku iść, bo ja słyszałem, że ty mieszkałeś w domku.
Ja w domku mieszkałem?
Tak?
A pierwsze słyszę, a kto ci powiedział?
No nieważne. Kto.
A, no to jak ktoś ci powiedział, no...
A może ktoś i wiesz, bo są ludzie i ludziska. Wiesz.
Nie, nie mieszkałem w domku.
Nie?
Nie. Ale mogę zamieszkać. A co tak się uśmiechnąłeś?
Mieszkaj. Chcesz mieszkać?
A nie, no ale to musiałbym ze wszystkimi przyjść.
Co?
Ze wszystkimi musiałbym się ściągnąć tu.
To przychodź.
A gdzież tu my się nie pomieścimy?
A ja na Lublin pójdę.
A no to chyba, że.
No?
No. Albo ja.
Nie. Ja.
To ja do Esterki.
Co?
To ja do Esterki.
A czego do sterki?
No.
By w domu mieszkałby.
A no to gdzieś tam. A ty gospodarz i na Lublinie?
O, jak pani się śpi.
A no tak.
A ja spałem na Lublinie. Wiesz kiedy? Jak jechałem do Białorusi, to tam przejechałem. Nie musiałem spać, a z powrotem nie udało się przekroczyć prędko granicy. To wiesz, bo jeszcze ruskie stali. Nie Białorusini, tylko ruskie. I wiesz, nie dojechaliśmy do granicy, to tam spałem na Lublinie z tatusiem i przekroczyłem granicę w Kuźnicy. Zaraz od granicy, niedaleko, niedaleko, jest parking.
No i na parkingu, no pewnie, że można. A to tu, pa, ale na Lublinie paka duża, to tam i można dyskotekę zrobić.
A ci... I wzięliśmy sobie wersalkę, nie? W tamtą stronę przejechaliśmy, ruski podeszł, a, a, a to co? Dla, bra, dla brata wiezu, wiozę tą czamadan, wersalkę.
A czamadan to torba chyba.
Czamadan.
Czamadan to torba chyba.
Nie, wersalka.
Nie, wersalka inaczej.
Może inaczej, nie. Ale coś takiego powiedziałem. Nie wersalka. A w środku cóż masz? A moja pościel mam dla jego też kupioną.
A tam buteleczki i bimberek.
Co?
A tam bimberek.
Nie, to z powrotem bimberek.
A, z powrotem. I to i z powrotem te łóżko wiozłeś, tak?
Nie.
A.
Zostawiłem tam, bo to dla jego było.
Aha.
Bo on napisał, że ja nie mam gdzie spać. E, łóżko się rozwala. To ja tu w tym, e, w Kuźnicy jest sklep meblowy. Zajechałem, popatrzyłem, popatrzyłem. Siadłem z tatusiem, mówię, tatuś. A mówię, panie, a ona się rozkłada? Na pół? Tak. Przyszedł. A poduszki do niej są?
Ten wałek, <coughs> wa, <coughs> wałek taki był i trzy poduszki, czy cztery. Do niej było. On mówi, a ile ona kosztuje? On mi powiedział, a, ja mówię, a trochę taniej.
Dał zniżkę?
Co?
I dał zniżkę.
Sporo dał.
Sporo dał?
No, zniżki dla mnie. Nie. Przyszedł kierownik. O! Prezes hodowli trzody chlewnej. Wieprzaka dasz? Za pół ceny? A my dam. Za pół ceny wersalka leci. Nawet mniej jeszcze. To my to wieprzek poleci mniej. A e, ile masz? Ja mówię, o, ja mam dużo, możesz wybrać sobie. A ki, kila to sto dwadzieścia masz. A kto to bije? A ja mówię, a ja biję. I oprawisz, i wyrobę zrobisz mnie? Zrobię. Zrobię. I sercesen, i palcówkę, i nie palcówkę, wszystko.
Dla jego palcówkę?
Tak, robiłem. I wędziłem wszystko, wiesz.
I zadowolony był?
Tak.
Cieszył się?
No.
Podobało mu się?
O! Jak za, zawiózł do, e, do, ja zawiozłem do domu, nie? Bo musiałem wanny czyste pokupywać i wiesz, mięso co powędzone tam położyć, papierem zaścielić wanny czystym ze sklepu wziąłem, nawet zaścielić, wiesz, wszystko było czyściutkie, wiesz, gorące było, nie? I już jeszcze małe syn, syn i córka byli. Tata, można spróbować? Tata mówi, już ich. Mówi, słuchaj, do domu wniesiemy i pana zaprosimy. A my, nie, ja dziękuję, ja mam w domu. Mówię, nie? Nie, musisz pan zjeść razem z nami.
No widzisz, kultura.
Co?
Kulturka.
No. Na wysokim stanowisku był jakiś taki, wiesz, w urzędzie pracował w Sokółce. A my, a gdzie pan pracujesz? W urzędzie miejskim tutaj. A kim? On mówi, w komunikacji miejskiej. A kim pan jest?
Kierowcą.
Nie, nie kierowcą. Był wyższym troszkę.
Mechanikiem.
Co?
Mechanikiem.
Nie. Naczelnikiem był.
A naczelnikiem.
Tak. I ja się sam nie spodziewałem, że ja dla naczelnika przywiozłem. E, robiłem wyprawy. Żona ukrajała, wzięła trochę, mówi, ale smaczne. W kuchni tak mówi, ty weź ukryj, spróbuj. Naprawdę rzeźnik, ty, będziemy jego brali. Podeszła, panie, E, a gdzie pan mieszkasz? A ja mówię, w Białymstoku mieszkam, panie kochany. A tu w Sokółce poczta jest, to mój brat cioteczny pobiera pocztę. Bo kiedyś pobierali e, z urzędu Sokółki i rozwozili po Kuźnicy, Sokółce on rozwoził motorkiem. A Simpsonkiem czy czym miał brat. A później już kupił samochód. Jest sobie do...
No więcej listów wejdzie.
Co?
Więcej listów wejdzie, może więcej dojechać, do, do większości ludzi może dojechać. Bo na, na motorku co? Zarzuci torbę i co on tam weźmie?
Nie to, że więcej, ale ci powiem e, lżej i tak dalej.
No lżej, no.
Bo zapakuję pełny samochód listów, bo tak, i Kuźnica, i Sokółka, a po drodze, a różne wsie tam, nie, i swoją wieś, to swoją na ostatku, wiesz, tam, wiesz, rozwoził.
No na koniec, tak?
Na koniec, wiesz, już na ostatku, wiesz, e, listy rozwoził. A pierwsze te takie, wiesz, dalsze, zaczynał od Kuźnicy. Miał w Kuźnicy, ojojoj, ile ulic, wiesz.
No to Kuźnica nie jest taka mała.
No.
A listy ludzie piszą.
Co?
A listy ludzie piszą.
No.
Dobra, starczy, bo już mi ręka, kurde. A już ile tylko nagrywania, ty nie zmuszaj mnie.
Postaw to.
Ty mnie zmuszasz.
Postaw. Ja będę.